Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
Dzisiaj F C Barcelona gra przeciwko Manchesterowi City. Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona. Widzimy ich ustawienie cztery trzy trzy. To może dać prowadzenie. Lionel Messi strzela. Jest gol.
Kapitalne uderzenie Argentyńczyka.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Kevin De Bruyne, Sergio Aguero, Sané. Przejęli piłkę, popatrzmy. Lionel Messi zbliża się do pola karnego. Uderzenie! Bramka, tak, pada gol! Ależ huknął, nie mogę wyjść z podziwu.
Bramkarz też chyba myśli podobnie. Zresztą nawet kibice przeciwników docenili klasę i precyzję tego uderzenia.
Niesamowicie grają. Dopiero co oglądaliśmy poprzednią bramkę, a już celebrują zdobycie kolejnej. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. No, dwa do zera. Ofensywna gra popłaca. De Bruyne. Kompany. A teraz przy piłce Kompany. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Sterling. David Silva teraz. Sané! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Sergio Busquets. Luis Suarez. Strata i przy piłce rywale. Raheem Sterling. David Silva. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Messi próbował, ale nie udało się. David Silva. Sané. Fernandinho.
Daleko wybijają. David Silva. Raheem Sterling. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. De Bruyne! I spójrzmy, będzie rzut rożny dla rywali Barsy. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Suarez. Mają teraz trochę miejsca. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce. Luis Suarez. Ależ okazja Rakiticia. I będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego dla Barcelony. Z rzutu rożnego w pole karne. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Dobrze, do przodu. Coutinho! Barcelona będzie miała okazję z rzutu rożnego. Piłka z rzutu rożnego. Umtiti! Kapitalna obrona, strzał głową. David Silva. Sané. Teraz przy piłce Barcelona. Arturo Vidal. Luis Suarez. Coutinho. Co za okazja, Coutinho! Kapitalnie to obronił, choć wydawało się, że musi być bramka.
Znakomita interwencja bramkarza z takiej.
Iwan Rakitic. Tak, tak, proszę państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy. Ani bramkarz, ani obrońcy nie dali rady i mamy bramkę po tym rzucie rożnym.
Widać, że ćwiczyli to na treningach. Doskonale dograna piłka z narożnika boiska ląduje w siatce.
Kolejna bramka. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto wygra ten mecz.
Jedyne pytanie, jakie można tu sobie jeszcze zadawać, to o rozmiary tego zwycięstwa.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia. Otamendi, David Silva, Aguero. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Suarez, Jordi Alba. Pewna interwencja Edersona, nie dał się zaskoczyć. Kevin De Bruyne, David Silva, Sané. Są koledzy na wolnych pozycjach. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
Coutinho, niedokładnie. Sterling. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. David Silva ma trochę miejsca na strzał. Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz.
Tak jest, w ostatniej chwili uratował swój zespół przed stratą bramki.
Out dla Manchesteru City. Fernandinho. Sergio Aguero. Sané. De Bruyne. Sané. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Sterling! Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Uderzenie w stronę bramki. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Sergio Busquets. Messi. Barcelona atakuje teraz skrzydłem. Ależ pechowe podanie i strata. A teraz Kompany. Dobre, skuteczne podanie. Próbują teraz skrzydłem. Znowu celne podanie tego zawodnika. Sergio Aguero kieruje piłkę do bramki. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Piłkę zza linii bocznej wrzucą zawodnicy City. Mendy, David Silva, Sané, Fernandinho, Kevin De Bruyne. De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! No i szykują się do wykonania rzutu rożnego. Centruje z rogu Kevin De Bruyne. No nie, niecelniej to z tak bliska.
Lekkie uderzenie, wszystko jak należy, ale efekt absolutnie nie do zaakceptowania. To nie było w światło bramki, nawet w jej pobliżu.
Sergio Busquets, Arturo Vidal, Ivan Rakitic. Dobrze się pokazał. Ale Coutinho! No, dosłownie kilka centymetrów zabrakło do szczęścia. Walker, Fernandinho, Fernandinho. trzy zero. Takim rezultatem.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej. Messi. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. David Silva. Sergio Aguero. Sané. Fernandinho. Fernandinho. Ładnie po skrzydle. Czy Aguero dojdzie do tego dośrodkowania? Ajaj! Piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie niecelny.
Pressing ze strony rywali. Suarez. Philippe Coutinho. Ma teraz szansę? Leo Messi strzela. Ach, niewiele się pomylił.
Chciał technicznie umieścić piłkę w bramce poza zasięgiem rąk bramkarza, ale nie najlepiej się złożył do tego strzału.
Jaki jest twój komentarz do występu Messiego do przerwy?
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Piłka idealnie za plecy obrońców. Piłka w rękach bramkarza. Philippe Coutinho. Suarez. Vidal. Może być... Strzela Leo Messi. Lionel Messi strzela. Jest gol.
Kapitalne uderzenie Argentyńczyka.
Dzisiaj można o nim powiedzieć, że jest prawdziwym utrapieniem bramkarza rywali. Pokonał go już drugi raz. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. De Bruyne, Sané, David Silva. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Suarez, Lionel Messi, David Silva. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. Atak skrzydłem Manchesteru City. Rywale zostawili sporo miejsca. Sané. Aguero strzela. Ależ okazja Mahreza. No, brawo, brawo.
Ma dziś swój dzień.
No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Dośrodkowanie do Sergio Aguero. Piqué oddala niebezpieczeństwo.
Vidal. Rozpoczyna atak Barcelona. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Ładne wejście, przejęcie piłki. Sané. Mają teraz trochę miejsca. Czy znajdą pozycję do oddania strzału? No i bramkarz bez większych problemów, ale trochę ryzykował. De Bruyne, David Silva teraz. Aguero i... Piękne trafienie. Zmniejszyli nieco rozmiary porażki, ale raczej nie da im to trafienie nadziei na remis. No tego, że go pokonają, się nie spodziewałem.
Nawet najlepsi muszą czasami skapitulować i tak bronił znakomicie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. cztery jeden to spora różnica, ale czy do odrobienia? Rafinha. Iwan Rakitic! Ależ pokazał teraz umiejętności. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Messi, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Ederson Santana de Moraes. Czekają nas zmiany. Ciekawe jak... Fantastyczny strzał! Barcelona wywalczyła rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Lenglet. Iwan Rakitic. Coś niesamowitego! Ależ uderzenie naprawdę niewiele mu zabrakło.
No, potrafi huknąć z dystansu, już nie raz o tym przekonywał.
Luis Suarez. Dembele. Ma z kim rozegrać tę akcję. I stracili posiadanie. I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki, może następnym razem będzie lepiej.
Dembele. Luis Suarez. Messi.
Otamendi. Rafinha. Lionel Messi. Ale strzał! Dobra decyzja, trochę gorsze wykonanie.
Ale brawa za to uderzenie, to mogło zaskoczyć, naprawdę niewiele brakowało.
Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami. De Bruyne. Ilkay Gündogan. Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Messi. Dembele. Może stąd strzelać! Genialny strzał Suareza prosto do bramki.
Bramkarz praktycznie bezradny.
Ależ błyszczy dzisiaj formą. To już drugie trafienie. Może obejrzymy hat-tricka w jego wykonaniu. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wznowienie od środka, a tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Ilkay Gündogan. No przejął, ale nie opanował piłki. Dembele. Messi. Luis Suarez. Jest szansa na groźną akcję. Dembele! Będzie karny dla Barsy. I za tę interwencję czerwona kartka dla obrońcy.
Sędzia miał w tym meczu kilka dziwnych decyzji, ale ta jest stuprocentowo słuszna.
Ach, pięknie! Piłka trafia w poprzeczkę i wpada do bramki.
Bardzo widowiskowe, choć niewiele brakowało, mogła przecież wrócić do gry i bramki by nie było.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. Sergio Aguero, Riyad Mahrez. Manchester City przesuwa piłkę do przodu. Suarez. Dobrze, przebił się. Dembele! Nie potrafią rywale wyjść z opresji. Znowu rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. A więc koniec! Barcelona poradziła sobie z rywalem i wygrywa to spotkanie. A jaki twoim zdaniem mecz rozegrał dzisiaj Messi?